Witajcie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game i cała reszta. Dziś na kanale kolejne zdobycze lombardowe. Jest to już druga część tam, chociaż prędzej też polowałem na te gry w Lombardzie i w różnych innych rzeczach, ale to są tylko i wyłącznie z Lombardu kupione gry, które tutaj sobie leżą i czekają na moje omówienie. Dziś na kanale będzie wyjątkowa rzecz, której normalnie praktycznie, powiem szczerze, nie trafia mi się to na co dzień. Wyjątkowa sprawa tutaj z boku jest, a te giereczki to wpadły tak. Zaraz o nich opowiem, o wszystkich, więc może najpierw zaczniemy od tych tutaj najlepszych kąsków, które mi trafiły się, moim zdaniem najlepsze. Chociaż stan to jest taki troszeczkę słabawy i ogólnie jest po niemiecku tutaj, ale myślę, że dubbingu niemieckiego nie będzie, chociaż Niemcy uwielbiają wszystko dubbingować. Mam tylko okładkę, bez instrukcji, pudełko trzaśnięte, ale drivera chciałem mieć za takie pieniądze w sumie. Płytka prawie, prawie nieporysowana. Bardzo fajnym. Reszta pudełka w bardzo ładnym stanie. Powiem, jak pokażę wszystkie te gry, powiem później, ile za nie dałem. Kurczę, tutaj tak się to, no nie, to wszystko pognę sobie zaraz. Wiem, że to się tak wkładało, wsuwało i to wiecznie wypadało i się wsuwało i każdy się męczył. Jak ktoś powie mi, że się z tym nie męczył w opisach, to nie wiem. Można mi tam komentować, czy się męczyli, czy nie z tym wkładaniem tych instrukcji. Ja pamiętam, że się męczyłem kiedyś. No i w takim stanie driverka dorwałem. Może tu tak to postawię, żeby było. Następną grą, też na PlayStation 1, giereczki, jak widać zresztą, jest Rainbow Six. Ta cena tutaj to nie jest ważna. Tom Clancy Rainbow Six. Dokładnie. Pewnie błąd już jakiś mówię. O, cena już wyskoczyła. <laughs> Zaraz przy drugim. Tu jest tylko instrukcja, jeszcze taka zalana. Ale pudełko jest dość w zacnym stanie. Tutaj trochę pęknięte. Do PlayStation 1 pudełka dorwać to jest naprawdę, powiem szczerze, ciężko. Za wszystkie gry dałem 70 zł. To w sumie tam wyszło po 17,50 za grę na PlayStation 1 i to było w Lombardzie. W Lombardzie, gdzie takie rzeczy to już się praktycznie nie trafiają. Rainbow Six jest trochę porysowany, ale myślę, że to nie jest tam jakoś, nie będzie, może będzie działała. Rainbow Six dokładnie. Tom Clancy. No. To też jest wszystko tutaj po niemiecku, niestety. Pudełeczko tylko tu pęknięte. Ale teraz mam wyścigi. Ja bardzo uwielbiałem wyścigi na PlayStation 1, na PSX-a tak zwanego. Uwielbiałem wyścigi. Niestety Też po niemiecku, ale Toca dwójka. Fajnie. Pudełeczko eleganckie zachowane, nie pęknięte. Niestety tylko znowu okładeczka bez instrukcji. Toca Tuning Cars. Touring Cars. Ta jest praktycznie prawie bez rysek normalnie gierka. Normalnie rzadkość w takich czasach PlayStation, żeby trafić o... No to standardowo. Taka się dostała. Też za 17,50. No i Colin mac realy. Mac realy, jak dobrze czytam to. Nie chcę tego łamać, bo ja zawsze czytałem po swojemu i tak dalej. Z tym tak i tak dalej też dużo tego powtarzam. Tu akurat mam cały komplecik normalnie w tym Colinie. Instrukcja po niemiecku, ale jest. Ciekawe, czy giereczka będzie po polsku. Chociaż przy wyścigach to nie ma mniejszego znaczenia, ale takie zdobycze w Lombardach w tych czasach nie jest praktycznie porysowana o prawie. No to nie są rysy, które by przeszkadzały w działaniu. Niedługo, bo już długo trochę kombinuję sobie tego oryginalnego, tę oryginalną jedynkę ma mi kolega tam załatwić, już tam kombinuję swoje tam rzeczy. Może będę miał. To są te cztery giereczki normalnie na PlayStation 1 w Lombardzie trafione. Było widać paragonik w Lombardzie. Szkoda tylko, że ten driver jest tutaj pęknięty. Ale on pewnie będzie po niemiecku, bo driver chyba był po niemiecku. Nawet chyba miałem kiedyś drivera po niemiecku. Pierwsze moje gierki od dłuższego czasu, bo miałem kiedyś na PlayStation 1, się wszystkich pozbyłem, sprzedałem. Trzeba odnowić kolekcję. Za takie pieniądze, no szkoda było nie brać. Moim zdaniem. Nie wiem. Możecie w komentarzach mi dać tam opinię. Opisać to wszystko. Czy warto było dać 17,50 za te gierki. Nie wiadomo, czy będą angielskie wersje, tylko po niemiecku. Bardzo chętnie poczytam, odpiszę. Następnymi dwoma grami są gry na PlayStation 4. Jaki przeskok z jedynki na czwórkę. To jest God of War i Devil May Cry. God of War. Polska wersja językowo PlayStation Hits. Gra akurat obecnie jest w konsoli. Konsoli, tak, nie przysłyszeliście się, w konsoli. Mam zakupioną sobie konsolę PlayStation 4 Pro. Kupiłem sobie niedawno. Opowiem o tym. Następny inny filmik sobie zrobię, pokażę ją, jaką kupiłem sobie i za ile dałem. Grę sobie włączyłem pod mój 4K Ultra HD telewizor. Wszystko tam ładnie śmiga, chociaż wyświetla się w 2K, nie wiem dlaczego. Napiszę 2K.
Ale gierka fajna, chociaż mogli zostawić w starym stylu slasherem, w takim jakim ja uwielbiam tego God of War'a, Kratosa. Dałem za nią, tutaj widać, jak dobrze widać, 48 zł. Myślę, że to dobry był deal. Była wystawiona za 40, za 50, 2 zł mi zniżył. Targowałem się, żeby było taniej. Po polsku pudełeczko tu wszyściutko. Nowa konsola, nowa kolekcja i nowe granie. <laughs> I tutaj Devil May Cry 5, no praktycznie tylko dlatego kupiłem tą konsolę. Mogę tak powiedzieć, i dla tej gry. No i jeszcze tam parę gier jest. Bo z tego co jak przez te lata było PlayStation 4, to te gry co wychodziły, to nie robiły na mnie tam 1000 gier podobnych do Soulsów. Soulsy mnie jakoś nie wciągnęły nigdy. No i tutaj mamy Devil May Cry'a, piąteczkę, bez tutaj instrukcji. Nie wiem, czy była dawana instrukcja. Za grę dałem 47 zł. Była za 49, też 2 zł. No tutaj 2 zł. Udało mi się utargować. Jak się zainstaluje, to też jest wszystko tam po polsku. Napisy są po polsku. Bardzo uwielbiam serię Devil May Cry. Bardzo chciałem w to zagrać. No i mam okazję. No i to by było na PlayStation 4, którym jest moim nową konsolą. Te konsole u mnie wpadają i wpadają, nie? No właśnie, <laughs> sam jestem troszeczkę tym przerażony, że aż tak się tutaj rozbudowuję, rozwijam z tym kolekcjonowaniem i graniem. Następnymi grami, które zakupiłem, są gierki na Xboxa. Z tymi grami też był taki dziwny deal, ponieważ w jednym lombardzie mam tam z jednego takiego znajomego, razem chodziliśmy kiedyś na treningi i mówię mu, jak się pokażą jakieś gierki tam tanie, to niech odkłada mi. No i mówił, akurat ta nie, ta akurat kosztowała mnie tutaj, zaraz pokażę ile. I mówił, że jak wezmę trzy gierki, to po dychu, to on będzie mógł po dychu oddać je, nie? Po dyszce. Normalnie taka cena jak jest. Tutaj mamy Max Payne'a, który też był za dychę. Fajnie. Max Payne'a trójeczkę. Chciałem ograć, grałem jedynkę, dwójkę, trójkę nie grałem. Czas na konsolę, żeby zagrać na konsoli w trójkę. Jakiś paproszek był. Jest komplecik, dwie płyteczki, nieporysowane. Fajnie wszystko. Może będzie po polsku coś tam, jak się zainstaluje z internetu, ściągnie. Może coś tam będzie. Za 10 zł do kolekcji, do ogrania, bo Max Payne'a na pewno zagram. Przeszłem tamte części, zrobiły na mnie duże wrażenie. Ten time, coś tam, nie pamiętam jak to się nazywało. Nie ma tego. To spowolnienie czasowe.
Następną gierką jest tutaj ekskluzyw na Xboxa 360, to jest Feybel 2, też komplecik, zadyszkę była. Do tego mam jedynkę, troszeczkę w jedynkę pograłem, może z rozwojem postaci, bo tutaj jest niby już ta postać, ten bohater już starszy i można tutaj trochę lepiej nim podziałać. Może będzie fajniejsza, znaczy nie taka dziecinna, o to chodzi mi, o. Taka bardziej podchodząca pod waleczność i potwory i straszność. Może, nie wiem, zobaczymy, nie grałem nigdy. Następną grą jest Wolfenstein. Jak dobrze przeczytałem, Wolfenstein. To jest chyba... Nie wiem, który to jest Wolfenstein. To jest chyba ten zwykły, ten co nawet się ukazał na PlayStation 2, jak dobrze myślę. Nie, tamten był Return to the Castle of the Wolfenstein. Chyba tak. To jest chyba zwykły Wolfenstein. Zwykły. Jakiś remake jakiegoś tam. Nie wiem. Jak wiecie, to w komentarzach poproszę mi tam napisać. Dowiem się chętnie. Nie będę tego szukał. Wolę od was usłyszeć. Wolę od was usłyszeć. Lepiej się... Lubię popisać z moimi widzami i z innymi kolegami z innych kanałów. Z taką samą pasją jak ja. No i ostatnią giereczką jest znowu o zombie, bo chciałem, jak ostatnio mówiłem, lubię gry o zombie. Więc jest Red Dead Redemption Under Nightmare. Under Dead, Under, dobra. Jezus Maria, ale to połamałem. Undead Nightmare. O, nieżywy coś tam. Koszmar chyba. Jak dobrze czytam. Dobra, nie chcę tego to łamać. No i za nią dałem 25 zł. Niestety, nie było podychu. Takie gry jeszcze nie chodzą po 10 zł. Bo one są za dobre gry, jest w dobrym stanie, komplecik, wszystko. W Wolfensteinie też był komplecik, zadyszkę. Nie grałem w tego Wolfensteina. Chociaż kiedyś to się grało w każdego Wolfensteina. No. I tego to było za 25 zł. To są moje ostatnie lombardowe zdobycze. Mam troszeczkę tego, mam, troszeczkę na to wydałem pieniędzy, powiem szczerze, przez ten ostatni czas, ale jak kupiłem sobie PlayStation 4, na którą zbierałem ponad rok, albo prawie rok, i trochę powiem wam szczerze, ta Pro trochę huczy, no. Huczy, huczy i huczy, ale myślę, że te giereczki wszystkie jakoś to da radę. Zobaczymy, jak będziemy grali w końcu. Chwilę pograłem. Może coś tam prędzej będzie na kanale, bo już mam sparowane, żeby robić live streamy z YouTube'em, więc nie przedłużam tego odcinka, bo już i tak długi, chociaż trochę tytułów jest w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się wszystkim podobało.
Dziękuję Wam za uwagę, za oglądnięcie tego odcinka. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Ja żegnam się teraz z Wami. Do następnego odcinka i do reszty materiałów na moim kanale. Zapraszam Was i żegnam się. Hej!